Pani Beata Zaborek, kierownik programowy Filmoteki Narodowej, Instytut Audiowizualny.
Tak.
Od lat współpracujecie z Warszawskim Festiwalem Kultury Żydowskiej Warszawa Singera. I co w tym roku możecie nam zaproponować? Nam, wiernym widzom.
Przygotowali, przygotowaliśmy dla Państwa same smakowitości. Yy, wspaniałe dwa filmy oraz debatę. Pierwszy film to jest Dybuk w reżyserii Michała Waszyńskiego z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego, perełka yy, nakręcona w języku jidysz.
Mhm.
Drugi to jest film z sześćdziesiątego piątego roku, Sklep przy Głównej ulicy, yy, film w reżyserii Jána Kadára. Obydwa wspaniałe, obydwa wybraliśmy tak, żeby mimo tego, że się różnią, to żeby ze sobą dyskutowały te dwa filmy. Filmom towarzyszy też debata, debata poświęcona traumom Holokaustu, ale też, ale też um, sytuacji i polemice traumy Holokaustu z no niejako traumą też teraz koronawirusa.
Powiedziała Pani, że to film z trzydziestego szóstego roku, yy, Dybuk, yy, czy on jest jakoś specjalnie opracowany?
Tak, tak, tak. On, on w ogóle nakręcony był w języku jidysz, my go odnawialiśmy i też przygotowywaliśmy specjalne napisy, łącznie z tym, że wszystkie obrzędy, które są tam, są tam zachowane, pokazane, oryginalne żydowskie, są też w, w tych opisach, także no, specjalnie go przygotowywaliśmy.
Ale to będzie można zobaczyć tylko będąc już gościem i uczestnikiem festiwalu. Czy będzie można to zobaczyć gdzieś online?
Debata będzie online, a filmy będą w Iluzjonie trzydziestego sierpnia.
Mhm.
Dybuk będzie o godzinie dwunastej, a film Sklep przy Głównej ulicy będzie o godzinie dwudziestej. Ja oba te filmy też wybrałam dlatego, że one mają taki piękny wspólny mianownik, to znaczy silne kobiety.
Mhm.
W pierwszym to jest, to jest dramat o kobiecie, która traci ukochanego, która go szuka, a, a drugi film to jest, to jest film, o którego bohaterką jest stara Żydówka, której odbierają sklep i wszystkie te jakby historie, które się łączą z tym, łącznie z antysemityzmem, który też się tam pojawia. Przepiękna zresztą rola Idy Kamińskiej. Ten film w Polsce jest bardzo rzadko pokazany, pokazywany i wykorzystałam też tę możliwość, żeby go pokazać szerszej publiczności, bo, bo Ida Kamińska miała nominację do Oscara w sześćdziesiątym szóstym roku, przegrała z Elizabeth Taylor za y, Kto się boi Virginia Woolf.
Mhm.
No ale jednak ta nominacja była pierwsza nominacja w bloku wschodnim dla aktorki y, Polki, więc bardzo chciałam ten film przybliżyć i przede wszystkim pokazać widzom tę wspaniałą jej rolę, która, tak jak mówię, gdzieś w polskiej kulturze jest odrobinę, yy, odrobinę zapomniana, że, że to miało miejsce.
Mhm.
Więc bardzo mi zależało na tym, żeby pokazać, że mimo tego, że jeden film z trzydziestego siódmego roku, drugi trochę późniejszy, a jednak obie te historie wspaniale odnajdują się w tej teraz współcześnie. Możemy je na nowo gdzieś tam odczytać.
Warto na pewno przejrzeć się w tym. A ja sobie też pomyślałam, że przecież siedzimy teraz w, w teatrze imienia yy, właśnie Idy Kamińskiej.
Tak, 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 tak. No ona była córką założycieli teatru. I też to jest taka postać, która myślę, że, że, że powinniśmy znaleźć jakąś taką płaszczyznę, żeby, że, żeby o niej można było znaleźć więcej informacji, żeby, żeby po prostu mówić o tym.
Mhm.
Na pewno absolutnie rola jej genialna i to, że to się skończyło tylko nominacją do Oscara, to nie ma najmniejszego znaczenia. Fakt już sam, że ona tę nominację dostała jako pierwsza aktorka w bloku wschodnim, jest wielkim wyróżnieniem dla nas i, i na pewno rola zasługuje na tę nominację. Na pewno zasługiwała też na Oscara.
I na pewno też yy, Ninateka też coś przygotuje dla, dla tych, którzy nie będą mogli osobiście yy, wziąć udziału.
Tak, tak. Cała debata będzie, będzie w Ninatece. My dokonamy rejestracji tej debaty. Natomiast będzie można ją zobaczyć online, ale też Ninateka będzie miała swoją propozycję z okazji właśnie festiwalu Singera. Będą, znajdą się tam filmy na pewno Marcela Łozińskiego, będziemy obchodzić jego urodziny okrągłe i znajdą się też inne filmy o tej tematyce.
Tak sobie myślę, że no wiadomo, że czas pandemii wymusił na nas inne zachowania, inną organizację tego typu wydarzeń, ale z drugiej strony to też jest jakiś sposób na to, żeby jeszcze bardziej upowszechnić całą ideę festiwalu, bo dzięki temu właściwie każdy w każdym zakątku świata będzie mógł zajrzeć i zobaczyć, co tutaj się dzieje i, i co Państwo wszyscy wespół przygotowali.
Tak, tak, oczywiście. Zresztą my obserwujemy, że w czasie pandemii no, Ninateka wzrosła nam oglądalność bardzo, to po pierwsze, a po drugie w ogóle popularność również. Poza tym staramy się, staramy się bardzo wrzucać tam filmy ambitne, filmy bardzo dobre i rzeczywiście ilość wyświetleń no, jakby jasno informuje nas o tym, że jest zapotrzebowanie, jest zainteresowanie, a ilość komentarzy po filmach czy po różnego rodzaju rejestracjach, które tam wrzucamy, no, również mówi o tym, że, że to jest jak najbardziej na czasie.
Mhm. Tak, bo to też o tym rozmawiałam tutaj z moimi yy, yy, gośćmi, że kultura to zawsze było to, co podnosiło ludzi na duchu w trudnych czasach. I, i dlatego cieszę się, że ten festiwal może się odbyć właśnie w takich czasach jak teraz.
Tak, tak. Po raz kolejny z wielką przyjemnością włączamy się i no, będziemy robić wszystko, żeby uatrakcyjnić program festiwalu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.